pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku mieszkańcy miasta i gminy Pelplin tłumnie przybyli na miejskie targowisko, aby, można powiedzieć, jeszcze raz przywitać nowy dwa tysiące siedemnasty rok.
To już powoli staje się tradycją, bo drugi raz spotykamy się świątecznie posylwestrowo, pierwszego stycznia, tak żeby przywitać nowy rok. Ten rok był wyjątkowy, bo to był rok, w którym zamykamy obchody osiemdziesięciopięciolecia nadania praw miejskich Pelplinowi. I dzisiaj w symboliczny sposób, wieńcząc taką klamrą, podsumowując, chcemy przy akompaniamencie muzyki, fajerwerków, dobrej zabawy podziękować mieszkańcom za cały ten rok. A też przy okazji dzisiaj pierwszy raz nagradzamy tych, którzy najpiękniej ozdobili swoje posesje. Będą trzy takie nagrody w kategorii indywidualne posesje i jedna dla e, instytucji, która szkolnej, przedszkolnej, która się bardzo postarała. I chciałem to nagrodzić, bo to jest też taki miły akcent. Pelplin wygląda świątecznie, myślę, pięknie i dziękuję mieszkańcom, którzy się w to włączyli, a mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie jeszcze więcej pięknie podświetlonych posesji.
Panie burmistrzu, pod koniec dwa tysiące szesnastego roku trafiła do nas informacja o tym, że droga do Rajków wreszcie może doczekać się modernizacji. Co nas czeka odnośnie tego remontu w dwa tysiące siedemnastym roku?
Mam dobre wiadomości, bo okazało się, że udało się dzięki też pieniądzom miasta i gminy Pelplin wyłonić wykonawcę projektów. To jest pierwszy krok, ale bardzo ważny, bo on powoduje możliwość oszacowania kosztów, kosztorysy. Do trzydziestego czerwca dwa tysiące siedemnastego będziemy mieli oba projekty gotowe, więc projekt wewnątrz wsi i od Rajków przez Kilarowo do Pelplina. To jest, myślę, dobra wiadomość, a potem już tylko liczby, pieniądze, yy, cyfry, ale to jest, myślę, dobry prognostyk na to, że ta droga będzie robiona.
A w dwa tysiące siedemnastym roku jakie jeszcze inwestycje czekają gminę Pelplin?
Bardzo dużo. Ja powiem może o jednej, która mnie najbardziej ogniskuje moje myśli, to jest Mieszkanie Plus. Proszę pamiętać, że e, Mieszkanie Plus tu niedaleko, które będzie powstawało, to jest jeden z, będzie z największych przedsięwzięć ekonomicznych, organizacyjnych dla naszej gminy. Proszę też pamiętać o blisko dwudziestomilionowym projekcie Pelkomu na modernizację oczyszczalni ścieków, wielu e, sieci kanalizacyjnych i wodociągowych. Na inwestycje prawie dwanaście milionów złotych, jedenaście i pół miliona złotego. Zakładając, że uda nam się wszystko, to jest ogromny skok cywilizacyjny. Tyle i w zeszłym roku i dwa lata temu zrobiliśmy razem, więc drogi, stadion, sala, kończymy też rzeczy związane z przygotowaniem terenów inwestycyjnych. Będą nowe zakłady pracy, mam nadzieję, w Pelplinie w przyszłym roku, bo sprzedajemy grunty inwestycyjne. Jednym słowem będzie się działo i myślę, że to będzie dobry rok dla Pelplina i jego mieszkańców.